Tak się od, odwracam w stronę ośrodka i ojca Wojciecha numer jeden i ojca, ojca Wojciecha numer dwa. Bardzo pozdrawiam. Wierzę, że nas dobrze widać tutaj spod ryby, tak samo jak dobrze nas widać w całej Polsce, od morza po Tatry, od wschodu po zachód. No to jest absolutnie niezwykłe widzieć was wszystkich przy ekranach, przy tych wszystkich smartfonach. Wyglądacie fantastycznie, naprawdę. My wyglądamy świetnie, ale wy wyglądacie jeszcze lepiej. Wyobraźmy sobie, że tak, właśnie tam za mną ten cały tłum. Wy wszyscy stoicie tak jak zawsze, jak co roku podczas Lednicy i wszyscy razem stoimy tutaj przed Panem Jezusem i przed Bramą Rybą. Zanim msza święta, między tą koronką a mszą świętą, między tym, co będzie wybiorem Chrystusa, między tą nocą, która przed nami, takie słowo, które jest dopełnieniem tej koronki do Bożego Miłosierdzia i jest wprowadzeniem do tego dzisiejszego hasła Lednicy, Cały Twój. Pewnie znacie tą Ewangelię, ale ja ją przeczytam, żebyście mieli obraz tego, o czym chciałem mówić. Tą Ewangelię, którą zapisał święty Mateusz. Był pewien człowiek, który miał udać się w podróż. Przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu ze sług dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który dwa otrzymał, on również zyskał drugie dwa talenty. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów, przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów. Oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, wejdź do radości swego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: oto drugie dwa talenty. Panie, przekazałeś mi dwa talenty, oto drugie dwa zyskałem. I rzekł mu pan: dobrze, sługo dobry i wierny, wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał talent jeden i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiek twardy, żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem swój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, Także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wrzućcie na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Trochę tak jest, prawda, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak słyszymy tą przypowieść, to najczęściej mówimy, tak, to jest przypowieść o gorliwości i tego gorliwego człowieka symbolizuje ten, który potrafił rozmnożyć swoje pięć talentów. Trochę o takiej przeciętności i to jest ten człowiek, który miał dwa talenty i o lenistwie. No bo co, ten jeden, który go schował, nic z nim nie zrobił. Czasem mówimy też o tym, no tak, to jest o talentach, czyli to jest o takich naszych zdolnościach. Czyli tak, ktoś jest bardzo zdolny, ktoś jest średnio przeciętny, a ktoś taki trochę leniwy, trochę nie bardzo wie, co z tym zrobić, taki ma jeden talent. No dobrze, wszystko to pięknie, bo w końcu widzimy ludzi, którzy mają dużo zdolności, potrafią naprawdę fantastycznie funkcjonować. No ale my, jak patrzymy na siebie, to często mamy takie poczucie, no nie jestem taki super. I nie zawsze jest tak, że tą, tą zdolność mam taką absolutnie rozwiniętą w stu dziesięciu procentach. No i co więcej, ta przypowieść kończy się w taki sposób, że oto no ten, który dostał jeden talent, trochę się bał, trochę się przestraszył, on go schował, ale go nie stracił. Oddał go, mówimy Panu Bogu go oddał. I dobrze mówimy. No ale jednak został tak surowo ukarany. Pomyślałem sobie i długo o tym naprawdę chodziłem, że może ta przypowieść tak naprawdę opowiada o miłości. Opowiada o miłości, którą Pan Bóg rozdzielił pomiędzy cały świat. Pomiędzy nas wszystkich. Jednym dał bardzo dużo. Mówimy, to są tacy ludzie, którzy mają serce na dłoni. Oni o każdej porze dnia i nocy potrafią przyjść, pomóc, oderwać się od, od swojego egoizmu. Potrafią być absolutnie na każde wyzwanie, reagować, być otwartymi. To, to są ludzie, którzy mówimy, no ich uwielbiamy, bo z nimi zawsze można, na nich, na ich pomoc zawsze można liczyć. Są pewnie tacy, którzy trochę chcą, trochę nie chcą, trochę im się udaje, trochę nie. To są te dwa talenty. No ale co z tymi, którzy mają ten jeden? W większości z nas to pewnie my jesteśmy. Mamy jedną cechę, jedną zdolność, jedną umiejętność. Umiemy na przykład modlić się na różańcu i tyle. Albo umiemy słuchać ludzi i tyle. Albo potrafimy pomagać im i tyle. Co wtedy myślimy? Myślimy, no tak, ale ja to bym chciał, żeby było tego bardzo dużo. Ja bym chciał, żeby było ich naprawdę tych talentów w takiej obfitości, taki jeden. To co to jest taki jeden? To jest nic. A przecież ta przypowieść mówi, że nawet jak dostałeś jeden talent, to też możesz się z tym jednym zbawić. Że jak dostałeś tak niewiele, tak ci się wydaje, to też jest twoja droga do nieba. Dzięki temu, co masz, tej jednej cesze, też możesz się dostać do nieba. Na czym polega problem tego człowieka, który tak surowo został ukarany? Ano na tym, że on nie uwierzył w to, że można z taką jedną cechą, z taką jedną zdolnością, z takim jednym talentem, który nam się wydaje absolutnie nijaki, trafić do nieba. Nie wiem, czy przypominacie sobie taką przypowieść, taką scenę z Ewangelii, kiedy Pan Jezus jest w świątyni w Jerozolimie. On tam siedzi i patrzy na ludzi, którzy dają do skarbony. Wrzucają pieniądze, powiedzielibyśmy, na tacę. I przychodzą ludzie, wyciągają swoje portfele, wiadomo, dają pieniądze. Dają z tego, co mają, absolutnie dużo wrzucają na funkcjonowanie tej świątyni w Jerozolimie. Pan Jezus jest w cieniu, nie widać go. I na końcu tego całego korowodu ludzi przychodzi taka kobieta, która jest bardzo biedna. Ewangelista mówi, to wdowa, bardzo uboga kobieta. Synonim absolutnie takiej sytuacji, w której niewiele się ma. I ona wyciąga ze swojej kieszeni dwa grosze i wrzuca do tego, do tej skarbony, na tą tacę. To jest żadna wartość. Dwa grosze to jest żadna wartość. I wtedy była żadna wartość, i dzisiaj to jest żadna wartość. A wtedy Pan Jezus się podnosi, woła apostołów i mówi, chodźcie, zobaczcie. Ona dała najwięcej, bo ona dała ze swojego serca, ze swojego braku. Tyle potrafiła dać, ale dała to z hojnością serca. I ona jest dla nas wzorem. Nikt jej nie widział, nikt nie zobaczył jej w tej świątyni, zobaczył ją tylko Pan Jezus. I teraz pomyślcie, ile jest takiego dobra, którego wykonujecie na co dzień, którego jesteście uczestnikami, nikt go nie widzi. Mówimy, co to takie dobro, co to taki gest, co to taki gest miłości, jeżeli nikt na to nie patrzy. Bóg to widzi. Bóg widzi nasze serca. Bóg jest tym, który ocenia nasze zaangażowanie i nasze dawanie z hojności. Na czym polega cały nasz problem? On polega na tym, że my najczęściej się porównujemy. My najczęściej strasznie jesteśmy skąpi. Mówimy, nie no, pomógłbym, oczywiście bym dał Panu Bogu i nasze, na, nasz czas, i naszą modlitwę, i wszystkie dobre uczynki, to wszystko bym dał. Ale żeby było tego dużo, ale takie jedno, takie nic. To jest przypowieść, ta o talentach, o której zaczęliśmy, która pokazuje, że jest dobro, którego Bóg, które Bóg ocala. Jest takie dobro, którego każdy z nas może być świadkiem i nie musimy tego sprzedawać na Instagramie, nie musimy tego sprzedawać na Facebooku, na TikToku, na Snapchacie. Nie musimy mieć stu tysięcy polubień. Ono jest też wartościowe. Problem, który my mamy dzisiaj, polega na tym, że my strasznie musimy to pokazać. Strasznie. I oczywiście bycie chrześcijaninem i bycie katolikiem to nie znaczy, że to ma być dziadostwo.
Bycie kimś, kto wierzy w Ewangelię, jest świadkiem Chrystusa, nie polega na tym, że mamy być tacy miałcy i nijacy. Mamy być absolutnie fantastyczni. Ale nie dajmy się wpuścić w taką pokusę i taką pułapkę, która mówi, musi być to widać i musi być to cudowne i rozgłoszone, bo tylko wtedy ma to sens. Nie wiem, dzisiaj mamy to, ten dzień, kiedy wspominamy Jana Pawła. Nie? To jest ten, ten moment, w którym my mówimy totus tuus, cały twój. To jest takie hasło, które Jan Paweł wykuł. Nie? To jest takie jego zdanie. Jak oczywiście mówimy Jan Paweł drugi, to od razu lądujemy na bardzo wysokim C. Od razu jest tak, że no to wiadomo, święty, papież, duszpasterz, mistyk, no w ogóle cudownie, absolutnie, co my możemy w ogóle, jak my możemy się w ogóle do niego zbliżyć? Przecież on był tak niezwykły, no w ogóle, że, że my tylko paść na kolana. A przecież za każdym razem, kiedy myślimy o jakimś świętym, za każdym razem, kiedy wspominamy kogoś świętego, potrzebujemy takiego haczyka, takiego punktu, w którym my możemy się z nim połączyć i zobaczyć, co to ma wspólnego z moim życiem. Jechałem tutaj i myślałem sobie o dwóch sytuacjach. Wyobraźcie sobie, że spotykacie teraz takiego chłopaka, który ma dwadzieścia dwa lata i ten chłopak mówi, jak się go pytacie, co tam u ciebie słychać? I on mówi, no wiesz co, w wieku dziewięciu lat to umarła moja matka, w wieku dwunastu lat umarł mój brat, na wieku dwudziestu jeden lat umarł mój ojciec. A ja mam teraz dwadzieścia dwa lata. A teraz przetacza się nad moją głową wojna i za chwilę nastąpi kolejna. No to jakbyście słuchali takiego chłopaka, to byście powiedzieli do niego, stary, no z terapii to ty się nie wygrzebiesz przez całe życie. Stary, z takim życiorysem to nawet nie ma co zaczynać. A przecież to jest początek życiorysu Karola Wojtyły. On tak wyglądał, tak zaczynał. Tyle miał, wyciągnął z tej swojej kieszeni dwa grosze takiego życia i powiedział, cały twój, tak ci się daję. Tak jak potrafię, nie jestem skąpy, tak daję. Albo, nie wiem czy pamiętacie, wysłali go, jak już został księdzem, wysłali go na studia do Rzymu. To było tuż po drugiej wojnie światowej. Pojechanie wtedy na studia do Rzymu to trochę tak jakby dzisiaj w podróż dookoła świata. Niezwykłe wydarzenie, absolutnie wybranie, taka też niezwykłość tego wszystkiego, co związane jest z papieżem, całym kościołem, który się wtedy tworzył. On wrócił z tego, z doktoratem, z wyróżnieniem, no i moglibyśmy przypuszczać, okej, no to teraz taki ksiądz z wyróżnieniem, z doktoratem po Rzymie, no to powinien zostać jakoś dowartościowany. No to został wysłany na taką małą wioskę. Nazywa się Niegowić. Pozdrawiamy tych, którzy tam są dzisiaj i może nas słuchają z Niegowici.
Byłem, widziałem, absolutnie niezwykła wioska. I na tą wioskę taką nijaką, taką na końcu prawie świata pod Krakowem, został wysłany ksiądz doktor Wojtyła. I co tam robił? Ano uczył katechezy. Ano z ministrantami grał w piłkę, a wieczorami pisał artykuły. I można powiedzieć, jakbyśmy tak my mieli dzisiaj i ktoś by nam powiedział, no skończyłeś Oxford, skończyłeś fajny uniwersytet, skończyłeś w ogóle, objechałeś pół świata, to teraz musisz pojechać na koniec świata, gdzieś do jakiejś wioski i tam sobie spokojnie żyć, mieszkać, pracować, to powiedzielibyśmy, e, chyba nas nie szanują. Chyba tak jest, że ktoś tu nie szanuje mojej pracy. A on miał taki w sobie gest i powiedział, tak jest. Tak mamy, tak mam chwalić Boga w tym, co mam. Tak mam żyć Ewangelią w tym, co mam. Na tym polega siła tego hasła. Na tym polega siła tego zdania. Cały Twój to znaczy tyle, ile mam w kieszeni. Bo oczywiście my mówimy tak, chrześcijanie mają być maksymalni, chrześcijanie mają być niezwykli. Pod tą rybą nieraz żeśmy to słyszeli. To prawda. Ale nie chorujmy też na taką chorobę, ja ją tak nazywam duchowa, duchowy Cristiano Ronaldo, nie? To znaczy, że my byśmy od razu, jak zaczynamy się modlić albo zaczynamy coś robić, to my musimy to zrobić na takim poziomie, że po prostu cały świat klęknie. Słuchajcie, przepraszam was najmocniej, ja będę częściej, może mówię za siebie, my przypominamy bardziej bohaterów serialu Rancho. Siedzimy pod tym sklepem, na takiej ławce, która jest trochę taka kiepska, ona się chwieje, ona skrzeczy i my tam jesteśmy. I oczywiście możemy powiedzieć, e, takiej ławki nie biorę, takiej ławki nie chcę. A przecież to przed Panem Bogiem jesteśmy. On widzi nasze zaangażowanie. On widzi to, ile z tej kieszeni wyciągasz, ile wyciągasz tego jednego talentu i mówisz sobie, Panie Boże, no tyle mam i tyle Ci daję. To nie jest minimalizm, to nie jest godzenie się na przeciętność. To chodzi o to, żeby nie wyskakiwać wyżej niż się jest. Nie wiem, czy pamiętacie taką historię. To jest taka anegdotka księżowska. Anegdotka księżowska, jak wiadomo, jest mało śmieszna najczęściej, no ale to jest tak, ona akurat dosyć dobrze pasuje do tej sytuacji. Jest taka opowieść o człowieku, który trafił do nieba. I trafił do nieba i w drzwiach nieba spotyka go święty Piotr i on już widząc świętego Piotra, zanim święty Piotr się odzywa, mówi tak: święty Piotrze, oczywiście ja to rozumiem, ja nie byłem takim wielkim prorokiem jak Mojżesz, nie wyprowadziłem narodu wybranego, oczywiście no, no nie byłem, Wiem, wiem, święty Piotrze, wiem, nie przerywaj, no nie byłem taki jak święty Franciszek, nie stworzyłem żadnego zakonu, to jest oczywiste, to, to no wiadomo, że nie, święty Piotrze, nie przerywaj, ja nie byłem też taki jak matka Teresa z Kalkuty, nie pomagałem tylu, tylu osobom. I ta litania trwa i w końcu święty Piotr tak wchodzi mu słowo i mówi, wiem, wiem, że nie byłeś, ale dlaczego nie byłeś sobą? Dlaczego w tym życiu chciałeś udawać kogoś innego, a nie byłeś sobą?
Na tym polega nasz kłopot. I o tym jest przypowieść o talentach. Ponieważ nasza wiara i życie Ewangelią posługuje się prostymi środkami, często bardzo pojedynczymi i drobnymi. Takimi, które my w naszej ocenie często traktujemy jako drugiej kategorii gorsze. Jakbyście mieli sobie pomyśleć, w czym wam jest dobrze? Dobrze wam jest modlić się koronką? To módlcie się. Dobrze wam modlić się z różańcem? To módlcie się. Dobrze wam jest modlić się Pismem Świętym? Módlcie się. Kto wam powiedział, że we wszystkim tym musicie być świetni? Bądźcie w jednym dobrzy. Bądźcie w jednym doskonali. Na tym polega droga każdego z nas do nieba. Ja pamiętam takiego księdza, on był w mojej parafii, on już nie żyje. Bardzo, bardzo niezwykły ksiądz, który dużo nauczył mnie, dużo nauczył mnie Ewangelii. I to był taki człowiek, który mówił straszne kazania. A on jak zaczynał mówić, to po trzech minutach to żeśmy już wszyscy spali. Natomiast to był taki człowiek, że pod jego, pod parafią stali do nie, cała kolejka ludzi do niego stała. Ponieważ on oddawał wszystkie swoje rzeczy. Co dostał od ludzi, jakie buty dostał, to rozdał innym. Miał spodnie, rozdał innym. Miał kurtkę, rozdał innym. I przeszedł do historii mojego miasta i przeszedł, zapisał się w historii parafii mojej, w Stalowej Woli, jako człowiek, który naprawdę bardzo wszystkim pomagał. I mówimy, on żył Ewangelią. On był Ewangelią. Jak myślicie sobie o tej przypowieści o talentach i sięgacie do tej swojej życiowej kieszeni, zaczynacie szukać tego, tego jednego, tego co macie, przypomnijcie też sobie taki fragment, w którym ewangeliści piszą o wierze. I mówią, Pan Jezus ma takie zdanie, mówi, gdyby wasza wiara była jak ziarnko gorczycy, wiecie, ziarnko gorczycy pokazuje wam na dłoni, nie widzicie go. Gdyby ta wasza wiara była jak ziarnko gorczycy, to powiedzielibyście tej górze, żeby się przeniosła, albo temu drzewu, żeby się wyrwało i przesunęło. Brzmi świetnie. Co my myślimy wtedy, jak taką Ewangelię słyszymy? No moja wiara jest taka słaba, no bo ja żadnej góry nie potrafię przenieść. Moja wiara to jest beznadziejna, no żadnego drzewa nie potrafię przenieść. Okej, ale po co masz przenosić te góry? Po co masz przenosić to drzewo? Gdzie w Ewangelii Pan Jezus przenosi jakąś górę? Gdzie w Ewangelii Pan Jezus jakieś drzewa przesadza? Wiara nie polega na tym, że masz przesadzać krajobraz. Wiara nie polega na tym, że teraz się zbierzemy tu wszyscy, albo przyjedziemy kiedyś na Lednicę, jak nas będzie tysiąc osób, to wszyscy wyciągniemy różańce i przeniesiemy bramy rybę. Ale po co? Ten kawałek, ta wiara, która jest mniejsza niż ziarnko gorczycy, jest wiarą, która ma ci wystarczyć i wystarczy ci do zbawienia. To jest, to jest to, to jest twoja droga. Nie musisz przynosić niczego, nie musisz niczego wymyślać, nie musisz wymyślać jakiejś niezwykłości. Wystarczy ci to, co masz. Ten fragment, który masz.
To jest przypowieść o talentach. Naszym kłopotem polega na tym, że my często w to nie wierzymy, że my myślimy, że to musi być strasznie dużo. Dlatego kiedy dzisiaj myślicie o Janie Pawle, kiedy myślicie o tym, że wyznajemy i mówimy to słowo cały Twój, to sięgajcie do tej kieszeni, tej waszej życiowej. Może znajdziecie tam strasznie niedużo. Może znajdziecie tam naprawdę niewiele, ale to właśnie Bogu dajcie. I mówcie, tak Ci to daję, tyle, ile potrafisz. W klasztorze moim, i to wam zostawiam na koniec, jest taki ojciec, nasz senior, i on ma taką definicję modlitwy, która strasznie mi się podoba. I on mówi, modlitwa to jest dawanie Panu Bogu tyle, ile się potrafi, ale dawanie. Bo kłopot polega na tym, że mówimy, mam mało, ale nie dam Panu Bogu, bo czekam, aż spłynie na mnie manna z nieba. Nie. Daj Panu Bogu tyle, ile potrafisz. Daj Panu Bogu ten kawałek, który masz, te dwa grosze. Bóg widzi twoje serce. To go porusza.